Tu wejście tego domku. Tam mamy ten większe jeziorko. Tu ziomki coś robią. Z tego co typ mówił, no to mają być odnowione. Jak widać, o, poszycia dachowe. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w lipcu. Co? Wchodziłem, no. Niby pola do piłki nie ma, no ale jakieś tutaj jest między drzewami, to będziemy coś pograć, przynajmniej trzeba będzie biegać. <laughs> Tam już widzę chyba domek kojota. Zmierzam do nich, zaraz będzie tam. No jak na razie tu krety grają w nogę. To. Dalej jest boisko do siatki. Także tam będzie można w siatę pomielić. No a tutaj mówię, to może pogramy w nogę. Jakąś małą, jakby się komuś chciał strumyczek. Zawsze można. Tutaj widok z dwójki.